Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj potężne icon picki, już w ogóle dwa przygotowałem na sam start, moi drodzy. Pamiętajcie o tym, że aktualnie lecimy do Stanów, a my zaczynamy Sokratesem 97 i wszystkie szczegóły poznacie oczywiście na Instagramie, możecie tam śledzić, także wbijajcie Instagram, znajdziecie w opisie tego filmiku, tak jak też znajdziecie link do najtańszej EFC na PS5 z Instantach. Pamiętajcie, żeby skorzystać z mojego reflinka, bo osoby, które korzystają z mojego reflinka, będą miały pewne plusiki, także koniecznie zajrzyjcie, a my mamy dwie ikony Futi, słuchajcie, no to całkiem sympatyczny tutaj nam wyszedł duecik. Startujemy. I dobra, moi drodzy, mamy nagrody za FC tutaj na głównym koncie, dogrywaliśmy do 11 minut z uwagi na to, że mamy Futis 9.5, okej, ciekawy początek, z uwagi na to, że jutro lecimy do Stanów, jeszcze mam 4 odcinki gdzieś do zmontowania, nie jestem spakowany, totalne dymy, ale miejmy nadzieję, że tutaj chociaż coś ciekawego odda. 9.5 90 całkiem sympatycznie, tutaj niech będzie Oliveira, bo ten Aramburu leci zdecydowanie częściej, a po Oliwierze wjeżdża Ter Stegen. A, tak typical foderkowo. Dobra, 3 razy 85 plus. Tutaj oczekiwania są spore, bo to jest paczka wymienna. Wygląda mi na Brolina. Pytanie, kto będzie tym drugim? Będzie Toc jakiś wymienny. Okej. Zawsze coś tam ciekawego może polecieć. Tylko żeby to było coś wartościowego. Oj, chyba nie. Czyli typowo foderkowy tocik, okolice 20 tysięcy. No dobra, dobra. Dobra, jedziemy. 20 razy 83 plus. Przed nami mamy Brazylię i Eneczkę. Arsenal. Gabriel Jesus plus jakiś toc. No dobra, no w takiej paczce mam nadzieję, że będzie dużo walkoutów, chociaż 88 raczej na to nie wskazuje. O Boże, to jest podwójne 8-8, a paka, przypominam, 20 razy 8-3 plus. O nie, tragedia jakaś. Dobra, 10 razy 8-4 plus. Kolejna próba na Rayo, tym razem mamy Francję ikonę. A, SPD. Emmanuel Petit i do tego Sol Campbell. Ok, podwójny walkoucik ikon. W 10 razy 8-4, witamy serdecznie. Dobra, 20 razy 84 plus wjeżdża tutaj Brazylia. O, co my tu mamy? Rivaldo plus Tocik. Okej, zobaczmy, zobaczmy. Co oprócz tego? Oli Watkins, ojejku, 20 razy 84 to chyba w ogóle było. No, liczyliśmy tutaj na coś lepszego, liczyliśmy na coś lepszego. Chyba szybko zrobić Ginola albo Miecham. A tu będzie nawet Futis! Uwaga, uwaga, kierunek Kolumbia SPO. Spokojnie, to będzie ta pani z Atletico. Tak, Santos, a teraz? A może Mohamed? Mohamedzik taki, gdyby tutaj wjechał, zobaczmy. To nie jest Salah, ale to jest Koulibaly, 95.
Ajajajajaj, no dobra, no dobra. Aktualnie Hazard, no ale Hazard to wiadomo, że to już inna historia, inna gra, inna FIFA. A tu Thibaut Courtois na bramce, Boże, oni oszaleli, oszaleli. Dobra, kolejna paka i mamy, słuchajcie, ikonę. Arsenal, Ruben, ej, to będzie Toty. Ikona Toty wjeżdża na rejony. Uwaga, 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 uwaga. Lothar Matthäus 93, o proszę bardzo. Dobra, leci 4 razy 87 plus, będzie Futties, a my po prostu otworzyliśmy pakę, żeby mieć foderki. I uwaga, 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 Real Sociedad. I teraz, i teraz, i teraz Keller 95. Aj, mogło być lepiej, mogło być lepiej. Icon Pick wjeżdża na rejony i to będzie Bergkamp. Futties 97, okej. Ale niestety on warty za wiele nie jest, ale dla fanów Arsenalu. Tak, no wszyscy mają problem. Dobra, moi drodzy, dwa kolejne Icon Picki! Jak będzie Pan Smith, ikona Futties. No i teraz zobaczmy, co będzie w drugim. Tutaj niezły festiwal duplikatów swoją drogą, ale w drugim czy będzie festiwal dobrego trafu? No ten Andrea Pirlo jest całkiem sympatyczny, no trzeba to powiedzieć. Dobra, moi drodzy, tutaj czeka nas potężny zestawik, bo mamy aż 3 piki. Pierwsze dwa, drużyna 1, 2, 3, ale ten trzeci już jest z drużyny czwartej nawet. A tutaj zaczynamy Van Nistelrooyem, Futties 96, więc całkiem sympatyczny początek. Zobaczmy, o, jest Bobby Charlton 97, nie wiem, czy widzicie ten progres overallowy. 9-6, 9-7, a w trzecim 95. Dobra, 10 razy 85 plus i będzie Futties jeszcze na Rajo, kierunek Francja, kierunek SO. Ikona? A może to jest ikona Futties? Okej, nie jest Desailly plus! Aj, Dempsey 97, Stany Zjednoczone, halo. Czy oni coś wiedzą? No to niezły tutaj spoiler, spoiler alert. Oczywiście wbijajcie na Instagrama United It, aby śledzić nasze poczynania za oceanem. Okej, sympatyczna paka, nice, nice, fajna. Dobra, moi drodzy, zaczynamy na spokojnie. Dwa piczki, 91, to jest ten powtarzalny pik! Łocie kręcę, Sowo! 99! Matko jedyna! A ja mówię, ten pik jest totalnie nieopłacalny, bo jak to widzę jakieś toty, właśnie golazo i tak dalej, mówię, nie, tragedia totalna, nie róbcie tego. Sowa razy 2! 99! Co? Wystąpił problem! I moi drodzy, tak, to już wiemy, że ta Sawa faktycznie tutaj leci drugi raz. Mamy dwie Sawy 99, a tutaj też mogą polecieć. Jeżeli będą 4 Sawy, to robię fryzurę Ronaldo Nazario. Powiedziałem to? Uff. <laughs> Nie będzie, nie będzie fryzury, widzowie. Dobra, ej, czemu jest 5? Dobra, otwieram, tutaj jest coś zbugowane. Dobra, Müller, dwie Sawy i zobaczmy, kto będzie w czwartym. O Jezus Maria. Ruud van Nistelrooy. Ależ to pięknie wygląda. Matko jedyna. My się nie poddajemy, słuchajcie, i patrzymy kolejne icon piczki. Müller 96 w kolejnym będzie Ter Stegen. No dobra, kolejny piczek, proszę Państwa. Wow! Co się dzieje? To jest niemożliwe. Rozdawana jak w chipsach. U ciebie bez tego 9, okej. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Aj. No, Bergkamp na przepałkę. Będzie. Moi drodzy, kolejny icon pick. A w nim wjeżdża Sokratesik. Brazil, Brazil. Bardzo ładnie, no elegancko. Dobra, i co my tu mamy dalej? Kolejny pik, proszę Państwa. Jejku. Ta Sawa jest chyba za darmo w tych pikach. Dobra, moi drodzy, pik 93+. Będzie Paweł Nedved. Czekaj, muszę do Klaudki zadzwonić. I zobaczmy, co będzie w drugim piczku. Aha, w drugim będzie wyrzucenie z serwerów. Serio? Dobra, podobno jest jakiś bug, widzowie, że leci Sawa non-stop. Z tego pika 91+. I będziemy mieli okazję to przetestować na naszym koncie Rayo. I zobaczmy, czy będzie Sawa! Jest Bergkamp 97, ale to nie jest Sawa. Dobra, moi drodzy, kolejny piczek 93+, jest Sokrates. Co tu się dzieje? Jaki drop dzisiaj? Ach, dobra, moi drodzy, udało się. Więc jeszcze będą dwa icon piki, Kenny Dalglish! I w drugim Baresi 95. O mój Boże. Kolejny piczek. Mamy Ruda Van Nistelrooya 96 overall po tym Rudzie Van Nistelrooyu. Misia Balak. Kurde, to już był Mateusz na koncie. Piczek na Rayo 91 plus. <laughs> Emmanuel Petit. Kończymy piczkiem 1 z 3. 91 plus. Szuker 96. Nie da się trafić Sawy, dajcie spokój.